Kiedykolwiek zastanawiałeś się, co to w ogóle oznacza być wartościowym człowiekiem i jak to się przekłada na sukces w życiu? I to nie jest kwestia ani szczęścia, ani przypadku. I dzisiaj właśnie omówimy sobie mój ulubiony cytat, dosłownie uwielbiam go, to jest mój ulubiony cytat. Jest on napisany na tyle tej książki, tutaj na górze. Mam go dosłownie codziennie pod ręką. I to jest cytat Alberta Einsteina, który powiedział: najpierw postaraj się być wartościowym człowiekiem, a sukces nadejdzie sam. I co się kryje za tymi słowami? Pozwól, że ci to po prostu wytłumaczę, dlaczego ten cytat jest taki wyjątkowy i jak może odmienić twoje życie. I właśnie to jest również mój ulubiony cytat wszechczasów, ponieważ głęboko się z nim utożsamiam. Dlaczego? Dlatego, że wierzę, iż osobowość jest kluczem do wszystkiego i jeżeli przed dwudziestym piątym rokiem życia, albo nawet przed dwudziestym rokiem życia, jeżeli się wcześniej ogarniesz i obudzisz, jeżeli przed tymi, tym wiekiem zbudujesz swoją niesamowitą osobowość, to twoje życie stanie się znacznie prostsze. Będziesz miał łatwość w kontaktach z ludźmi, ludzie będą się po prostu uzależniać od, od ciebie, będą cię uwielbiać i to jest po prostu niesamowite. Będziesz po prostu niesamowitym człowiekiem. Więc zastanówmy się przez chwilę, co to znaczy być wartościowym człowiekiem. I nie chodzi jakby tylko o bycie miłym czy pomocnym, ale to jest coś więcej. To budowanie empatii, inteligencji emocjonalnej, umiejętności zarządzania czasem, jakby sztuki komunikowania się, budowania głębokich relacji. To są filary, które sprawiają, że stajesz się osobą, z którą inni chcą spędzać czas, stajesz się osobą, z którą inni chcą współpracować i dążyć do wspólnych celów. Jakby Albert Einstein był geniuszem nie tylko w dziedzinie nauki, ale także w zrozumieniu ludzkiej natury. Wiedział, że sukces nie przynosi sam, nie przychodzi sam z siebie. Sukces jest wynikiem tego, kim jesteś jako osoba i właśnie dlatego zachęcam Cię, ja i on, jak widać, albo on. On najpierw Cię zachęca, potem ja, bo on jest nade mną. Właśnie <laughs> zachęcamy Cię do budowania swojego charakteru. Ale jak to zrobić skutecznie? Po pierwsze, musisz mieć otwartą głowę i musisz być skory do nauki. Więc jeżeli jesteś skory do nauki, to zacznijmy od tej nauki. Musisz zacząć się uczyć, czyli poznać jakieś podstawy psychologii, podstawy filozofii, jakby, czyli to, co o tym ja teraz gadam chociażby, czyli takie le-, jak żyć, lepsze życie, sens życia, takie głupoty. Podstawy empatii, czyli musisz zacząć słuchać ludzi i jakby starać się zrozumieć ludzi. Musisz zacząć jakby uczyć się o inteligencji emocjonalnej i dosłownie jest książka pod tytułem Inteligencja emocjonalna, którą warto przeczytać i zachęcam Cię do, do tego. A inteligencja emocjonalna to jest po prostu takie coś, że Umiesz panować nad swoimi emocjami, umiesz zrozumieć swoje emocje, umiesz zrozumieć emocje innych i po prostu jesteś jakby mistrzem dosłownie tej, tych mistrzem emocjonalności. Warto również się uczyć o relacjach międzyludzkich, czyli no takim klasyczkiem to będzie chyba książka Dale'a Carnegie'ego Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi. To jest taki klasyczek jak, jak poznawać ludzi, jak wyjść z piwnicy. Warto się również uczyć o mowie ciała, czyli yy, dlaczego jako facet lepiej chodzić z wyprostowaną sylwetką, z klatką wypiętą, nie stać tak, tylko być, mieć otwartą posturę ciała, dużo gestykulować i kontakt wzrokowy utrzymywać. Warto się u-, nauczyć podstaw mowy ciała, warto się nauczyć też podstawo-, podstawowych umiejętności zarządzania czasem, czyli tym, jak możesz zarządzać swój czas, jak zarządzać swoje życie, jakby pracę, po prostu jak zarządzać czasem i go nie marnować na głupoty. Warto też się uczyć o altruizmie, bo jakby pomaganie ludziom i robienie dobrze ludziom, ale też nie polecieć taką skrajność, żeby być people pleaserem, ale na przykład losowe uśmiechnięcie się do jakiejś dziewczyny na ulicy, co może jej poprawić dzień i tobie, albo do jakiegoś gościa. Tak jak ja miałem ostatnią sytuację, że jakiś chłop do mnie zaczął machać i takie siema, siema i taki uśmiechnięty siema, to, to mi dosłownie dzień zrobiło. Ja, ja miałem taki, byłem w szoku, trochę <laughs> nie wiedziałem, co się dzieje, ale tak odmachnąłem, powiedziałem siema. To dosłownie mi dzień zrobiło i szacun w ogóle do tego gościa, że taką psychę miał, żeby takie coś zrobić, bo dosłownie to się zaczęło tak, że on idzie naprzeciwko mnie i ja, jako że mm, patrzę się po prostu ludziom w oczy, a nie w ziemię, to tak patrzę się na niego i tak długo się dosyć do siebie gapimy i on nagle zaczyna się witać ze mną i się cieszyć na mój widok, chociaż nie wiedziałem, kto to był, co naprawdę mi zrobiło dzień, więc to, to też może być iść pod altruizm. I po prostu warto się właśnie uczyć psychologii, filozofii, empatii, inteligencji emocjonalnej, relacji międzyludzkich, mowa ciała, umiejętności zarządzania cza- czasem, altruizm i wiele innych dziedzin, które myślę, że jak zaczniesz się tym wszystkim interesować, to ci się po prostu otworzą możliwości. I każda z tych nauk dos- dostarcza cennych narzędzi, które pomogą ci się stać lepszym, wartościowszym człowiekiem. Jakby wyobraź sobie, że jesteś na początku tej drogi. Każdy mały krok, każdy no, nowy fragment wiedzy przybliża cię do celu. Nie musisz od razu masterować wszystkich tych dziedzin. Wystarczy, że zaczniesz po prostu od małych kroków. Z czasem zauważysz, że jakby, że twoja osobowość się zmienia. Pewnego dnia się obudzisz, ja tak miałem, się tak budzę i tak sobie myślę, jak sobie kur... <laughs> tak, tak wstaję, tak sobie wstaję, siadam i takie sobie myślę, kurwa, jak jestem świadomy, jakby Dlaczego jestem taki świadomy? Kiedyś byłem takim gnojem, co po prostu pierwsze co zrobił, to wchodził na Discorda do ziomali i grał sobie w gierki, a teraz mam dwadzieścia jeden lat i jestem taki świadomy. I, się tak, i pewnego dnia też będziesz tak miał, jeżeli w to wejdziesz, więc nie musisz od razu masterować wszystkich tych dziedzin, wystarczy, że zaczniesz od małych kroków, z czasem zauważysz, że twoja osobowość się po prostu zmienia, że stajesz się właśnie bardziej pewny siebie, bardziej empatyczny, bardziej zaradny, bardziej świadomy, bardziej ekstrawertyczny, bardziej taki męski, że po prostu bardziej się robisz skłonny do ryzyka, robisz się też bardziej taki pewny siebie, co już było mówione w sumie. I po prostu same są plusy tego. Jakby pomyśl też o ludziach, którzy cię inspirują. Jakby co sprawia, że są wyjątkowi. W większości przypadków to ich charakter. Lubisz ich po prostu przez to, jaki mają charakter, w jaki sposób podchodzą do życia i w jaki sposób podchodzą do innych ludzi i w jaki sposób podchodzą do chociażby rzeczy, które ich otaczają. I to właśnie budując te cechy, stajesz się jakby magnesem dla innych ludzi, przez co ludzie będą chcieli spędzać z tobą czas, rozmawiać z tobą, wychodzić z tobą na spotkania, jakby będą cenić twoją obecność i szukać twojej rady. Będziesz jakby takim autorytetem w swoim gronie, w jakiejś swojej niszy i to jest naprawdę ważne, żeby po prostu być szczęśliwym, wartościowym człowiekiem. Więc podsumowując, pamiętaj słowa Alberta Einsteina. Najpierw postaraj się być wartościowym człowiekiem, sukces nadejdzie sam. To nie jest tylko cytat, ale to filozofia jakby życia, która może całkowicie odmienić twoją rzeczywistość. Jakby zaczynając od pracy nad sobą, inwestujesz w swoją przyszłość. Jakbym miał streścić tą, tą jakby filozofię Einsteina, to po prostu czytaj więcej i czytaj dosłownie wszystko. Dosłownie to jest tyle. Więc ja dziękuję Ci za obejrzenie. Jeżeli uważasz, że materiał był wartościowy, to zostaw łapę, suba, udostępnij. No i do następnego.